Znamy komiksy, którymi bracia Russo będą inspirowali się podczas kręcenia Avengers Doomsday i Secret Wars. Obsadzono nową główną kobiecą rolę w Spider-Manie cztery, jest to gwiazda Stranger Things. Studio Lionsgate oficjalnie potwierdziło, że trwają prace nad nowym filmem z serii John Wick. Disney właśnie pokazał zwiastun live action Lilo i Stitch, no i muszę wam powiedzieć, że chyba jest dobrze. To i wiele innych tematów w dzisiejszym materiale, ale zaczniemy od tego, kto będzie nowym głosem Osła. No bo jak wiecie, Jerzy Stuhr nie jest już wśród nas. No i oczywiście jest debata, kto powinien go zastąpić. No i mamy odpowiedź. Prawdopodobnie. Zbigniew Zamachowski podczas spotkania ze studentami na Uniwersytecie Łódzkim ujawnił, że Maciej Stuhr dostał propozycję podłożenia głosu pod Osła w Shreku pięć. No i oczywiście zastąpiłby swojego ojca Jerzego Stuhra, tylko że już czytałem różnego rodzaju komentarze, że generalnie to są dwa różne głosy. No i niektórzy powiedzą nepotyzm, niektórzy powiedzą, że to jest logiczny wybór. No i ja bym chciał tylko zauważyć, że te dwie osoby mają kompletnie różne głosy. Mogą jeszcze załatwić sprawy za pomocą sztucznej inteligencji, no ale moim zdaniem to byłoby przegięcie. Na szczęście fabuła Shreka pięć względem Shreka cztery przeskoczy o kilkanaście lat do przodu. No i będą mogli to wyjaśnić. Wiecie, no zmiana głosu, mu-, mu-, późna mutacja czy coś takiego. Także no nie jest to jakiś problem, ale dajcie mi znać, czy według Was e, Maciej Stuhr to jednak dobry e, następca Jerzego. Moim zdaniem no nikt go oczywiście nie zastąpi, no ale ktoś lub coś, czytaj sztuczna inteligencja, musi. Lecimy z kolejnym tematem. Mikey siedemnaście zaliczył fatalny start w box office. Wszystko wskazuje na to, że film science fiction nie zarobi na siebie. Mikey siedemnaście, czyli najnowszy film Roberta Pattinsona, miał światową premierę siódmego marca. Od tamtej pory zebrał niecałe pięćdziesiąt milionów dolarów. Budżet filmu wynosił sto piętnaście do stu dwudziestu milionów dolarów, różne źródła mówią różnie, i do tego około osiemdziesiąt do stu milionów na marketing, czyli film kosztował dwieście milionów dolarów. No i analitycy i spece od box office'u mówią, że ten film przyniesie sto milionów dolarów strat. Oczywiście kto może pomóc Warner Bros? Polska, ponieważ czternastego marca będzie można oglądać Mikey siedemnaście na dużym ekranie. Recenzje są w miarę dobre, a nawet bardzo dobre, musiałbym powiedzieć. No i dlaczego ten film nie zyskał takiej popularności? Ponieważ wszyscy mówią, że jest to za mądry film. <laughs> Okej. Okej, widocznie dzisiejsza widownia szuka filmów pokroju Królewny Śnieżki. Daniel Craig został właśnie obsadzony w filmie Grety Gerwig Narnia, Siostrzeniec Czarodzieja, który niedługo będzie pierwszą częścią nowego rebootu książek C S Lewisa. Jakiś czas temu w internecie krążyły plotki, że Daniel Craig miał zagrać w D C Universe w filmie Sergeant Rock. Oczywiście nie wiemy, w kogo wcieli się Daniel Craig, ale plotki mówią, że będzie to tytułowy wujek Kettleray bodajże, a niektórzy mówią, że będzie to mityczny Aslan, czyli w tym przypadku um, użyczy tylko głosu. W momencie nagrywania tego materiału o tym filmie nie wiemy praktycznie nic, oprócz tego, że powstaje dla Netflixa. Reżyserka podpisała umowę z Netflixem na dwa filmy, ale różne plotki w internecie mówią, że Netflix chce zrobić przynajmniej osiem filmów. Disney właśnie zaprezentował nam pełny dwuipółminutowy zwiastun Lilo i Stitch w wersji aktorskiej. Jest to remake animacji z dwa tysiące drugiego roku i muszę wam powiedzieć, że wygląda naprawdę nieźle. Jest to ta sama historia, którą mogliśmy oglądać w dwa tysiące drugim, no ale oczywiście z aktorami. Marketing Lilo i Stitch powoli zaczyna się rozkręcać. Do tej pory mieliśmy tylko kilka plakatów i kilka naprawdę krótkich teaserów. No ale teraz, kiedy premiera filmu się zbliża, bo zaplanowana jest na dwudziestego trzeciego maja, no to już jest tego coraz więcej. Jak na razie, bazując na tym, co wiemy na temat filmu i na tym, co nam pokazano, śmiem twierdzić, że będzie to w końcu jedna z lepszych adaptacji bajek Disneya na live action. A to nie zdarza się zbyt często, także musimy to docenić, chociaż coś im się udało. To znaczy, no zobaczymy w maju. Kolejny news. Deadline właśnie opublikowało artykuł, w którym dali nam znać, że Netflix podpisał umowę na ekranizację powieści Cujo. Szczegóły projektu na razie nie są znane, nie wiemy, kto będzie reżyserem, nie wiemy, kto napisze scenariusz, to znaczy w sumie scenariusz już jest napisany, bo napisał to Stephen King, ale nie wiemy, jak mocno będzie się ten film trzymał książki, no bo wiecie, to jest w końcu Netflix. Cujo Stephena Kinga to historia Bernardyna. Olbrzymi pies zmienia się nie do poznania, kiedy goniąc za królikiem wpadł do kryjówki nietoperzy. Pech chciał, że były to nietoperze zarażone wścieklizną, no i teraz pies zamienił się w czworonożnego zabójcę, który terroryzuje całe miasto. Już powstał taki film Cujo w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim, no ale to znaczy wtedy był super, a teraz no już trochę, wiecie, został dotknięty zębem czasu, że tak powiem, nadgryziony i te efekty specjalne czy praktyczne właściwie wtedy nie wyglądają już teraz dobrze, ale klimat jest. I aktualnie jest to chyba jeden z trzech albo czterech filmów, które powstają na podstawie prozy Kinga.
John Wick oficjalnie powstaje, no ale czy zobaczymy tam Johna Wicka? Yennefer Brown chyba powiedziała o kilka zdań za dużo i nawet nie zdała sobie z tego sprawy. Podczas odbywającego się w Las Vegas wydarzenia John Wick Experience kobieta, raczej nie zdając sobie sprawy, potwierdziła, że prace nad Johnem Wickiem właśnie się rozpoczęły. Ten świat nadal rośnie i poszerza się w niesamowity sposób. Nadchodzi Ballerina, nasz pierwszy filmowy spin-off. Nie możemy się doczekać, aż zostanie pokazana światu. Oczywiście ogłosiliśmy też, że pracujemy nad piątym filmem John Wick. Sądzę, że będzie więcej spin-offów, seriali i gier wideo. Chodzi o to przedostatnie zdanie, bo ona powiedziała, że ogłosili, że prace nad piątą częścią już się rozpoczęły, a tego nie zrobili. Także teraz właśnie to potwierdziła. No i Keanu Reeves jakiś czas temu powiedział, że, że nie, że John Wick nie żyje i on się raczej nie pojawi w piątej części, no bo, no bo historia zakończyła się w sposób dobry, no ale jak ma być nagrany film John Wick bez Johna Wicka? No powiedzcie mi, bo ja nie mam zielonego pojęcia, a my przechodzimy do kolejnego tematu. Deadline właśnie powiedział nam, że znana z serialu Stranger Things aktorka Sadie Sink wystąpi u boku Toma Hollanda w czwartej części Spidermana. No i mimo że na razie nie ujawniono, w kogo miałaby się wcielić, no to mamy dwie tak naprawdę pozycje. Sadie Sink, dwudziestodwuletnia aktorka, będzie miała główną rolę kobiecą. Jej rola w filmie według informacji ma być znacząca. Będzie występowała obok dwudziestoośmioletniego Toma Hollanda. No i oczywiście kogo może zagrać? Ja mam dwie propozycje, oczywiście prawdopodobnie wy też macie takie same propozycje. Przede wszystkim Jean Grey. Pasuje idealnie. Kevin Feige powiedział, że X-Meni będą troszeczkę młodsi w M C U, tak aby aktorzy mogli podpisać na przykład umowę, no nie wiem, na pięć filmów albo na dziesięć lat, tak aby trochę jednak pograli te sam, ci sami aktorzy te same postaci. Tylko że tak. Jakoś Jean Grey nie pasuje mi fabularnie do Spidermana cztery, no bo... No bo tak, no, no jak, jak, jak by to wyjaśnili? Drugą opcją jest M J, Mary Jane Watson. Tylko że mm, teoretycznie mamy M J w M C U i jest to Zendaya, jego prawdziwa dziewczyna, w sensie prawdziwa dziewczyna Toma Hollanda. Ale słuchajcie, Sadie Sink może grać nową M J, która okazałaby się siostrą M J, Zendai. To ma w sumie kurde sens. No ale jak będzie, oczywiście zobaczymy. Jeżeli nie chcecie ominąć jakiegoś oficjalnego stanowiska aktorki albo Marvela, no to zostawcie suba już w tym momencie. Dam wam trzy sekundy. Raz, dwa, trzy. Mam nadzieję, że to zrobiliście. No i przy okazji zostaw łapkę w górę. No i lecimy z kolejnym tematem. Bracia Russo nagrają Avengers Doomsday i Avengers Secret Wars. To nie jest żaden sekret. W niedawnym wywiadzie ujawnili, że czerpią inspirację zarówno z pierwszych Secret Wars z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego i piątego, jak również tej z dwa tysiące piętnastego autorstwa Jonathana Hickmana. Bracia Russo powiedzieli, że to oni piszą scenariusz, oni tworzą ten film i to jest ich historia i nigdy w stu procentach nie robią adaptacji jakiegoś komiksu, natomiast czerpią bardzo mocno inspirację, w tym przypadku z Secret Wars z osiemdziesiątego czwartego, jak i z dwa tysiące piętnastego. Także wydaje mi się, że to będzie blend tych dwóch historii. Moim zdaniem lepsza historia jest ta z osiemdziesiątego czwartego, ta oryginalna, i mam nadzieję, że będzie jej więcej w Avengers pięć i Avengers sześć. Ale jakie jest Twoje zdanie? No to oczywiście daj mi znać w komentarzu poniżej. Na razie.